Zamek w Łańcucie to bez wątpienia jedna z najbardziej fascynujących i najlepiej zachowanych rezydencji magnackich w Polsce. Fortel ordynata ostatniego właściciela zamku, Alfreda Potockiego, ocalił go przed sowiecką zagładą. W związku z tym w środku zastaniemy zatem oryginalne, umeblowane wnętrza, liczne rzeźby, obrazy i przepiękne żyrandole. Na zwiedzanie warto zarezerwować sobie cały dzień. Absolutne minimum to pierwsze piętro zamku, stajnie oraz wozownia. Do tego dodamy jeszcze m.in. drugie piętro zamku, łaźnie rzymskie, storczykarnię, ujeżdżalnię oraz kasyno urzędnicze. Zapraszamy Cię do wirtualnej wędrówki przez zamkowe wnętrza, a na koniec zajrzymy też do wozowni. W wozowni zgromadzono także trofea myśliwskie z safari, na którym polował ostatni właściciel zamku Alfred Potocki na początku XX wieku. Safari to odbyło się wielkim echem wśród magnackich rodów Europy. Zamek w Łańcucie otoczony jest przepięknym parkiem, w którym warto odpocząć pomiędzy zwiedzaniem poszczególnych części tego kompleksu.